Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Zaczynamy od ciepłej nocy w maju dwa tysiące siódmego roku w spokojnym kurorcie Praia da Luz w Portugalii. Słońce właśnie zaszło, ulice są delikatnie oświetlone, a rodziny kończą posiłki w ciszy. W powietrzu unosi się zapach grillowanej ryby i słonej wody. Cicha wieczór, aż do nagłego zakłócenia. W mieszkaniu pięć A dzieje się coś, co szokuje świat na wiele lat. Prawdopodobnie nie wyjdziesz z tej historii z nietkniętymi przekonaniami na temat sprawiedliwości, bezpieczeństwa czy prawdy. Zanim więc wygodnie się ulokujesz, poświęć chwilę, aby polubić wideo i zasubskrybować, ale tylko jeśli naprawdę podoba Ci się to, co robię tutaj. I powiedz mi w komentarzu, gdzie jesteś i która godzina u Ciebie. Naprawdę chciałbym to wiedzieć. Teraz zrelaksuj się, może włącz wentylator, aby stworzyć kojący szum w tle. A wspólnie zanurzymy się w dzisiejszej historii. Masz trzy lata. Nazywasz się Madeleine McCann. Jesteś na wakacjach z rodzicami, Kate i Jerrym oraz swoimi małymi, bliźniaczymi braćmi i siostrami. Mieszkanie jest obce, ale twój różowy kocyk pachnie jak dom. Spędziłeś radosny dzień, pluskający się w basenie, śmiejąc się podczas kolacji z innymi dziećmi. Łagodnie kładziesz się do łóżka, a rodzice obiecują, że nie będą daleko. Tuż za patio, w barze na twojej trasie, będą cię regularnie odwiedzać. Nic nie może się zdarzyć, aż stanie się. Krótko po godzinie dwudziestej drugiej Kate McCann otwiera drzwi. I coś się zmieniło. Łóżko Madeleine jest puste, okno jest otwarte. Fala paniki wchodzi do pokoju i nigdy już go nie opuści. W swoich pierwszych chwilach Kate krzyczy słowa, których już nigdy nie zapomni. Madeleine zniknęła. Jerry w szale przeszukuje frenetycznie pod łóżkami, za meblami, ale po prostu jej nie ma. Lokalna policja przybywa w ciągu godziny, ale to już za późno. Scena jest chaotyczna. Turyści zalewają mieszkanie. Potencjalne dowody są zadeptane. Nikt nie myśli o D N A czy odciskach palców. Wszyscy po prostu szukają zaginionej dziewczynki, która nie może być daleko, ale jest. Następnego dnia rano twarz Madeleine jest na czołówkach wszystkich gazet w Europie. Duże brązowe oczy, blond włosy i ten kolorom w prawym oku, niezapomniana cecha jak pociągnięcie pędzla na tęczówce. Gdy zostanie raz zobaczona, nie można jej zapomnieć. McCannowie błagają o pomoc. Świat reaguje, brytyjskie tabloidy szaleją, portugalska policja wydaje komunikaty, ale panuje chaos. Czy doszło do włamania? Kto widział co? Dlaczego dzieci były same? I w mgnieniu oka przestajesz być w spokojnym kurorcie. Jesteś w centrum ogólnoświatowego cyrku medialnego. Interpol się angażuje. Wynajmowane są prywatne detektywy. Tysiące trupów napływa. Zgłoszenia z Maroka do Malty. Holenderska artystka twierdzi, że widziała dziewczynkę podobną do Madeleine na promie. Irlandzka para sądzi, że widziała mężczyznę niosącego dziecko w pobliżu kompleksu tamtej nocy.
Każde zgłoszenie to przypływ nadziei i cios w serce, gdy okazuje się fałszywe. Chronologia jest rozrywana, sklejona. Czy okno zostało sforsowane? Czy sprawca wszedł czy wyszedł przez okno? Czy ktoś obserwował dzieci wcześniej tego dnia? Niektórzy myślą o przestępstwie oportunistycznym, inni szeptają o ciemniejszych sprawach. Handlowanie, zorganizowane sieci, świat cienia, trudny do wyobrażenia. Ale każda godzina upływa, a ślad staje się coraz zimniejszy. Poszukiwanie staje się desperackie. Portugalska policja zaczyna się potykać. Komunikacja z brytyjskimi władzami staje się napięta. Tygodnie mijają. Teorie mnożą się szybciej niż fakty. Prawda zdaje się wymykać między palcami. A potem zdarza się coś nie do pomyślenia. Uwaga zwraca się w stronę wnętrza. Szeptania stają się głośniejsze. A jeśli rodzice są zaangażowani? Niespodziewany zwrot, którego nikt nie chciał. Pewnego dnia McCannowie są zrozpaczeni rodzicami. Następnego dnia stają się podejrzanymi. W mgnieniu oka Kate i Gerry McCann przechodzą od twarzy żalu do obiektów podejrzeń. Portugalscy śledczy, sfrustrowani brakiem postępów, zaczynają analizować zachowanie McCannów. Dlaczego Kate nie płakała więcej publicznie? Dlaczego wydawało się, że jest tak spokojna? A dlaczego niektórzy pytają, zostawili dzieci same? Teoria jest okrutna, ale zyskuje na sile. A co jeśli Madeleine nie żyła w mieszkaniu, a rodzice chcieli to ukryć? Czujesz, jak ziemia usuwa ci się spod nóg. Media wchodzą w histerię. Brytyjskie tabloidy oscylują między współczuciem a wątpliwościami. Pewnego dnia to Maddie, nasza zaginiona anioł. Następnego to kłamstwa McCannów. Portugalska prasa publikuje przecieki ze śledztwa, czasami absurdalne. Pies tropiący zwłoki rzekomo zareagował w mieszkaniu. Plamy krwi na ścianach są badane. Nagle sprawa nie ma już charakteru zaginionej dziecka, dotyczy dwóch rodziców i pytania, które jest zbyt przerażające, by je wypowiedzieć na głos. Gerry McCann stara się zachować spokój w wywiadach, powtarzając, że priorytetem jest odnalezienie ich córki. Kate trzyma w ramionach ulubioną zabawkę Madeleine podczas konferencji prasowych. Cuddle Cat, różowa maskotka, która stała się ikoniczna, której nie chce puścić. Ma spojrzenie puste, mechaniczne, a mimo to wciąż jest podejrzewana. Wynajmują prawników, specjalistów od public relations. Przyjaciele obecni tej nocy, nazywani Tapas Seven, stają się postaciami samymi w sobie, rozkładanymi na części przez internetowych detektywów. Fora szaleją, wszyscy czują się ekspertami, a z każdą nową informacją prawda zdaje się oddalać jeszcze bardziej.
We wrześniu dwa tysiące siódmego roku, cztery miesiące po zaginięciu Madeleine, portugalska policja oficjalnie wyznacza Kate i Gerry'ego McCannów jako arguidos, formalnych podejrzanych. McCannowie są załamani. Społeczne poparcie zaczyna się dzielić. Z jednej strony ci, którzy wierzą w ich niewinność, z drugiej ci, którzy wyobrażają sobie najgorsze. Kate później opisze moment, w którym zrozumiała, że zniknięcie jej córki stało się czymś w rodzaju rozrywki publicznej. Obcy analizowali jej mowę ciała, ubiór, wiarę, jej związek. Świat zapomniał, że to nie była gra w zgadywanie do rozwiązania między dwoma daniami, ale prawdziwa mała dziewczynka. Prawdziwa rodzina. Pomimo oskarżeń McCannowie nie przestają szukać. Tworzą fundusz Find Madeleine Campaign, który zbiera miliony w darowiznach. Wynajmują prywatnych detektywów i konsultantów do komunikacji. Spotykają się nawet z papieżem. Kate pisze książkę. Błaga publiczność, aby nie przestawali szukać, dzielić się, mieć nadzieję. Ale ciężar jest przytłaczający. Relacje z przyjaciółmi pogarszają się, bliźniaki dorastają pod ciężarem plotek. Kate później przyzna, że myślała o samobójstwie. Nieraz. A przez cały ten czas żadnych oznak Madeleine, żadnych słów, żadnych telefonów, żadnych próśb, żadnego ciała, tylko cisza. W dwa tysiące ósmym roku portugalskie władze zamykają sprawę z braku dowodów. McCannowie zostają oczyszczeni, ale zło już się wydarzyło. Imię Madeleine jest teraz powiązane z kontrowersją. Każda aktualizacja wznieca ból. Każda cisza krzyczy głośniej niż tysiąc słów. W latach, które następują, sprawa staje się elementem kultury popularnej. Powstają dokumenty, programy analizujące, teorie stają się coraz bardziej ekstrawaganckie. Niektórzy sugerują, że Madeleine mogła zostać porwana przez parę bezdzietną. Inni mówią o pedofilskim sieci. Pewna kobieta twierdzi, że Madeleine żyje i mieszka w Niemczech, zanim sama zniknie. A jednak Kate i Gerry nadal obchodzą urodziny Madeleine, zapalają świece, zachowują jej pokój nietknięty i nadal mają nadzieję, nawet jeśli świat przesunął się dalej. Nie można się oprzeć pytaniu, jakie to uczucie żyć w takim żalu. Być znanym nie za to, kim się jest, ale za to, co się straciło. Uśmiechać się do swoich obecnych dzieci, podczas gdy myśli się o tych, które brakuje. A potem w dwa tysiące jedenastym roku rząd brytyjski ogłosił nową inicjatywę, operację Grange. Scotland Yard wznawia śledztwo. Są przekonani, że przeoczono jakiś element. Nowy zespół, nowa metoda, druga szansa. McCannowie nie świętują. Jeszcze nie. Nauczyli się nie mieć zbyt dużych nadziei, bo nadzieja, odkryli, może być tak samo bolesna jak rozpacz. Można by pomyśleć, że po tylu latach trop byłby zamrożony, a jednak nigdy nie przestał się wahać. Jak świeca w pokoju pełnym przeciągów, daremnie odmawia wygaszenia. Operacja Grange zaczyna przeglądać każdy trop, każde zeznanie, każde oświadczenie, nawet najbardziej ekstrawaganckie.
Akta tworzą dżunglę sprzeczności, impasów, fałszywych tropów. Ale zespół się nie poddaje, bo od czasu do czasu pojawia się nowy głos szepczący. Widziałam ją. W dwa tysiące trzynastym roku kobieta w Nowej Zelandii sądzi, że rozpoznaje Madeleine w małej dziewczynie spotkanej w supermarkecie. W dwa tysiące czternastym roku brazylijski taksówkarz twierdzi, że przewoził dziewczynkę mówiącą po angielsku, widocznie przestraszoną. W dwa tysiące piętnastym roku turystka w Indiach wysyła rozmyte wideo blond dziecka żebrzącego na stacji kolejowej. Wszystkie te tropy gasną, a potem są oszustwa. Mężczyzna z Manchesteru twierdzi, że zabił Madeleine i pochował ją w lesie, zanim przyzna, że wszystko wymyślił, by zwrócić uwagę. Kobieta we Włoszech upiera się, że jest Madeleine McCann, pomimo dowodów D N A, które temu zaprzeczają. Zaczynamy rozumieć, jak bardzo historia tej zaginionej dziewczynki stała się niemal mityczna. Paliwo dla kłamców, oszustów i tych, którzy desperacko chcą istnieć. Ale gdzieś w cieniu kształtuje się sylwetka bardziej niepokojąca niż inne. Pojawia się imię. Christian Bruckner, niemiecki przestępca seksualny skazany za przestępstwa powiązane z młodzieżą, handel narkotykami, włamania. Mieszkał w regionie Algarve w czasie zaginięcia Madeleine, posiadał żółto-biały kemper i rzekomo wykonał telefon w pobliżu Praia da Luz w momencie, gdy miało miejsce rzekome porwanie. I nagle w dwa tysiące dwudziestym roku śledczy ogłasza, ten człowiek może być naszym głównym podejrzanym. Świat wstrzymuje oddech. Ten człowiek jest już osadzony w Niemczech za inne przestępstwa, ale okolicznościowe dowody się gromadzą. Bruckner miał powiedzieć przyjacielowi, że wie, co się stało z Madeleine. Policja odkrywa niepokojący zbiór nagrań wideo i setki zdjęć pedofilii zakopanych pod ciałem psa na jednej z jego posesji. Prokuratorzy nie matowią swoich słów. Publicznie ogłaszają, że wierzą, że Madeleine McCann nie żyje, a Christian Bruckner jest za to odpowiedzialny. Ale oto problem. Nadal brak ciała, żadnych ostatecznych dowodów, żadnych przyznań. Bruckner wszystkiemu zaprzecza. Krzyczy o spisku. Jego adwokat oskarża media o polowanie na czarownicę. Operacja Grange trwa. Śledztwo niemieckie również i świat znów wstrzymuje oddech. Czy w końcu jesteśmy blisko rozwiązania? Ale mijają miesiące, potem lata. Nowości stają się coraz rzadsze, publiczne zainteresowanie opada, jeszcze jedne urodziny, potem kolejne. A nagle na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dzieje się coś dziwnego. Młoda kobieta w Polsce publikuje wideo, twierdząc, że jest Madeleine McCann. Nazywa się Julia Faustyna. Wspomina o lekkim podobieństwie, jej oczy, struktura twarzy. Wspomina nawet o podobnym kbomie w tęczówce. Media społecznościowe szaleją, niektórzy w to wierzą.
Inni wołają oszustwo. McCannowie zgadzają się na test D N A w celu zakończenia plotek. Wynik? To nie jest Madeleine. Jeszcze jeden impas. Jeszcze jedna sprawa otwarta. Skoro wydaje się, że ta historia nigdy nie zostanie rozwiązana, że stała się nowoczesną legendą, jak D B Cooper czy los Amelii Earhart, debatowano w nieskończoność nigdy niewyjaśnioną. Ale zdumiewające wydarzenie zdarza się. Nie przez komunikat, nie przez wyciek, nie przez zwiastuny dokumentów. Po prostu dyskretne, potwierdzone sprawozdanie. Madeleine McCann została znaleziona. Żywa. Wszystko zaczyna się jak zwykle od czegoś banalnego. Technik laboratoryjny w Szwajcarii przeprowadza rutynowe testy D N A na młodej kobiecie, która niedawno przybyła bez dokumentów. Twierdzi, że nie zna swojej rodziny, nie wie, jakie ma prawdziwe imię. Wie tylko, że dorastała w różnych miejscach pod różnymi imionami, zawsze z zakazem zadawania pytań. Taką historię już słyszeliśmy. Na ogół kończy się w milczeniu. Ale tym razem D N A zostaje poddane międzynarodowym bazom danych, prosta procedura i włącza alarm. Jest dopasowanie. Wyniki przekazywane są brytyjskim, następnie portugalskim, a potem niemieckim władzom. W ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin próbka zostaje potwierdzona. Należy do Madeleine McCann. Na początku nikt w to nie wierzy. Świat był zbyt często oszukiwany przez oszustów, naciągaczy poszukiwaczy sławy. Ale tym razem jest inaczej. Bez szaleństwa medialnego, bez wycieków, tylko dyskretne, skoordynowane kroki w celu sprawdzenia niewiarygodnego. Młoda kobieta, dziś mająca dwadzieścia jeden lat, jest objęta ochroną. Żyła w zamkniętej społeczności w południowych Niemczech. Jej tożsamość była wielokrotnie fałszowana w ciągu lat. Jej opiekunowie, teraz starsi, są przesłuchiwani. Twierdzą, że uratowali ją, gdy była dzieckiem. Ale szczegóły pozostają niejasne. Czy byli współwinni? Czy byli częścią szerszej siatki? Czy byli tylko ostatnim ogniwem w łańcuchu przerażenia? Podczas gdy Madeleine przechodzi oceny psychologiczne, władze potwierdzają jej tożsamość za pomocą D N A mitochondrialnego. Nie ma wątpliwości. To ona. Żywa. Bezpieczna. Przynajmniej na razie. I przypominamy sobie tę małą dziewczynkę w łóżku, z różowym kocykiem, zmęczonymi oczami. Tę ostatnią fotografię zrobioną jej, gdy stała obok basenu, w małym kapeluszu przeciwsłonecznym, uśmiechającą się, jakby nic złego się jej nie mogło przydarzyć. A dzisiaj jest tam, stając się kobietą, przechodząc przez ruiny życia, które nigdy naprawdę nie mogła przeżyć. McCannowie zostają poinformowani prywatnie, bez konferencji prasowej, bez błysku, tylko dyskretny telefon kończący się długą ciszą. Kate wybucha płaczem. Jerry, jak mówią, upuszcza telefon. siedemnaście lat, prawie co do dnia. Spotkanie odbywa się kilka dni później, nie przed kamerami, nie dla publiczności. W dyskretnym miejscu, którego nie ujawniono. Można by pomyśleć, że uścisk byłby natychmiastowy, że matka rozpoznałaby swoją córkę w ułamku sekundy.
Ale tak nie działa trauma. Przez lata Madeleine słyszała, że jej rodzice ją opuścili. Pokazywano jej fałszywe zdjęcia. Ostrzegano ją. Byli niebezpieczni. Potrzebne będą godziny, a potem dni, aby zaufanie zaczęło się pojawiać. Lecz powoli, kawałek po kawałku, coś wraca. Pyta o swoich bliźniaków, chce wiedzieć, jak wygląda jej pokój. Pamięta strzępy, jaskrawe światła, szorstką rękę mężczyzny, długą podróż samochodem. Potem nic, przez lata. Śledczy wznawiają dawno archiwizowane tropy. Ludzie, którzy ją wychowywali, są przesłuchiwani, ich relacje są dokładnie sprawdzane. Analizowane są dane teleinformatyczne. Niemieckie władze potwierdzają, że Christian Bruckner pozostaje ich głównym podejrzanym i zaczynają odbudowywać sprawę wokół jego ruchów w tygodniach po porwaniu. Świat znów wstrzymuje oddech, ale tym razem nie z powodu hipotezy, to dla sprawiedliwości. Tymczasem Madeleine zaczyna terapię. Chce wiedzieć, kim jest, nie ikoną, nie twarzą na okładce, nie małą dziewczynką na zdjęciu, tylko sobą. Decyduje się na razie nie składać publicznych oświadczeń, ale jej zespół prawny publikuje je w jej imieniu. Proszę uszanować moją prywatność, podczas gdy próbuję zrozumieć tylko to życie, które kiedykolwiek znałam. I co niezwykłe, świat słucha. Coś nowego wyłania się w mediach społecznościowych, nie tylko hasztagi czy memy. Ludzie zapalają świece, piszą listy, tworzą dzieła, przepraszają, że traktowali jej życie jak grę czy zagadkę. Pojawia się forma delikatności, szacunku. Bo kiedy odnajdujemy to, co było utracone, nie jako ciało, ale jako osobę, przypomina nam to, co oznacza nigdy się nie poddawać. Czas nie cofa się, tylko opada w stronę początku. Dla Madeleine McCann nadchodząca droga jest spokojniejsza, ale nie mniej krucha. Nie jest już tylko osobą wracającą z cienia, ale kobietą, która wchodzi do świata, który znał ją bez jej zgody. Świata, który plakatowa jej dziecięce oblicze na kartonach mleka, wiadomościach telewizyjnych, forach internetowych i dokumentarnych teoriach spiskowych. Dziś, po raz pierwszy, to ona trzyma nić narracji. Otrzymuje nową legalną tożsamość dla swojego bezpieczeństwa, choć decyduje się na zachowanie imienia Madeleine w gronie rodziny. Jej głos jest delikatny, ale stanowczy. Jest zapisana w prywatnej placówce specjalizującej się w przyjmowaniu młodych dorosłych, którzy przeżyli traumy i przedłużone uwięzienia. Żadnych publicznych wystąpień, żadnych wywiadów, ale mówi raz, prywatnie, do Kate. Ta rozmowa nigdy nie została nagrana. Ale według bliskich miała zacząć się od pięciu słów. Czy kiedykolwiek przestała szukać? Kate odpowiedziała ze łzami. W miesiącach, które następują, rodzina McCannów przechodzi cichą transformację. Bliźniaki, teraz w wieku dwudziestu lat, zaczynają nawiązywać więź z tą siostrą, którą znali tylko z zdjęć i opowieści czytanych na dobranoc.
Jerry zaczyna prowadzić dziennik dla Madeleine, wypełniony wspomnieniami o latach, które straciła. Pisze tam o pierwszym śniegu po jej zniknięciu, psie, którego adoptowali dla bliźniaków, piosenkach, które słuchali w samochodzie i o tym, jak zawsze ją trzymali. Kate, wierna sobie, pomaga jej ponownie odkryć jej karty zdrowia, albumy ze zdjęciami z całego życia, pierwszą wypadniętą ząb. Czyta jej wszystko na głos. Powoli podstawy tożsamości są odbudowywane, cegła po cegle, tak kruchy jak cenny. Śledczy kontynuują swoją pracę. Wydawane są nowe nakazy przeszukania. Dyskretna współpraca między brytyjskimi i niemieckimi władzami zaczyna się zacieśniać wokół Christiana Brucknera. Zabezpieczane są materiały elektroniczne. Były wspólnik zgadza się zeznawać. Śledztwo nie opiera się już na spekulacjach, ale na faktach, chronologiach, dowodach i w końcu konsekwencjach. Ale dla Madeleine prawdziwy test nie odbywa się na sali sądowej. Odbywa się przed lustrem, obserwuje swoje odbicie, te same szerokie oczy, tę niezapomnianą cechę w tęczówce, teraz otoczoną twarzą osoby, która przetrwała. Nadal ma koszmary, ale jest ich mniej niż wcześniej. Trzyma notatnik, niewypełniony wycinkami z gazet, ale wszystkimi rzeczami, które nie zostały przez nią przeżyte, koncertami, które chce zobaczyć, miastami, które pragnie odkryć, potrawami, które pragnie spróbować. Na jednej stronie widnieje tytuł Pierwsze razy, które jeszcze nie miały miejsca. Wtedy zdajesz sobie sprawę, że ta historia nigdy nie była tylko o zaginionej dziewczynce. To historia świata, który nadal szukał, czasami niezdarnie, czasami okrutnie, ale szukał. Myślisz o rodzinach, które nigdy nie miały tej głodu, o twarzach, które nigdy nie wróciły, o nazwiskach zamrożonych w archiwach spraw. I zdajesz sobie sprawę, że nawet ten mały cud nosi ciężar, który nie powinna nosić sama. Media w końcu się wycofują, jej historia została opowiedziana, a teraz to ona musi ją napisać. Nadal zdarzają się hołdy, dyskusje, czasami, ale przede wszystkim widać nadzieję. Bo Madeleine McCann nie została odnaleziona w dramatycznym strzelaniu, ani w ponurym schowku, ani dzięki hollywoodzkiemu zwrotowi akcji. Została odnaleziona, ponieważ ludzie odmówili zapomnienia, ponieważ dane, rutynowy test ponownie zapaliły ślad w kierunku prawdy. Zrób przerwę. osiemnaście lat temu fale Praia da Luz widziały, jak dziecko znika. Dziś ponownie ją witają. Ta historia nie kończy się jasno, ale kończy się nadzieją i rodziną, która uczy się leczyć. Niektóre światła nigdy się nie gasną, po prostu czekają na to, by zostać odnalezione. Dziękuję, że dotarłeś do końca.